Witam. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak działa bomba wodorowa. Bomba wodorowa działa dlatego, że składa się z izotopów. Też z izotopów wodoru. Każdy izotop ma to do siebie, że jak go podgrzejemy, uzyskamy bardzo dużą energię. A dlaczego? Bo on się bardzo łatwo rozstępuje. I kiedy on się tak łatwo rozstępuje, można z niego uzyskać energię prędkość światła razy prędkość światła. A dlaczego? Bo E równa się mc kwadrat. Czyli masa, prędkość do kwadratu. A atomy we wszystkich rzeczach w ogóle jakie są, odbijają się od siebie z prędkością światła i mają w sobie protony i elektrony, które przyciągają się do siebie i wirują z prędkością światła. A więc, jak my te atomy w izotopie odpowiednio podgrzejemy i odpowiednio je rozstąpimy, to ponieważ izotop jest takim materiałem, że jest w stanie bardzo łatwo się rozstąpić, pozyskamy z niego właśnie taką energię. I teraz bomba jest podgrzewana od zewnątrz, więc automatycznie izotop rozstępuje się do wewnątrz. I w środku zostaje umieszczony neutron, od którego odbijają się wszystkie atomy i są rozbijane od siebie nawzajem. I teraz, nie dość, że pozyskaliśmy ogromną energię, prędkość światła razy prędkość światła, to jeszcze te atomy od siebie się odbiły i siebie nawzajem rozbijają. Więc mamy coraz więcej części tych atomów. Dodatkowo jeszcze przed odbiciem następuje takie zjawisko, że atomy izotopów zostają ściśnięte i pod wpływem ściśnięcia protony i elektrony wylatują na wierzch i przeskakują na inne miejsca. Więc w jednym izotopie mamy protony i elektrony na takich miejscach, a w drugim na innych. Więc kiedy atomy się od siebie odbiją, to one jeszcze w pędzie przyciągają siebie nawzajem.
Więc jak jedne atomy z jednego izotopu polecą jeszcze szybciej, to potem pod wpływem przyciągania drugie też polecą jeszcze szybciej. A skoro tamte drugie polecą jeszcze szybciej, to tamte pierwsze też polecą jeszcze szybciej, bo tamte drugie przyciągają tamte pierwsze. I tak następuje reakcja łańcuchowa, która ciągnie się w nieskończoność w bombie atomowej. I dlatego bomba atomowa jest tak bardzo niebezpieczna i tak bardzo silna. A jeżeli chodzi o broń atomową wodorową, to ona ma to do siebie, że mamy jeszcze izotop wodoru. Wodór to jest gaz. I izotopy wodoru są bardzo niebezpiecznymi izotopami. Jeżeli jeden izotop, powiedzmy, wybuchnął z prędkością 40 km na sekundę, to jak jeden przyciąga drugi, to tamten drugi już poleci dwa razy więcej tyle, czyli 80 km na sekundę. A jak tamten drugi przyciąga tamten pierwszy, to teraz mamy jeszcze większą prędkość, czyli mamy 160 km na sekundę. A jeżeli tamten drugi leci jeszcze szybciej, to on z kolei jeszcze szybciej napędza tamten pierwszy i mamy 320 km na sekundę. I jak mamy tak jeszcze raz, to w sumie bomba osiąga prędkość 640 km na sekundę. Jest to naprawdę zabójcza siła, która jest w stanie zniszczyć cały kraj.